Tron. Dobra, możemy zacząć, wiesz?
Cześć, witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale Planeta Muzyki i Zabawy. Dzisiaj mamy wyjątkowy odcinek, ponieważ pokażemy Wam, jak wygląda sesja nagrań w naszym studio. Także przygotujemy tylko nasz live room i będziemy powolutku zabierali się do pracy. Dobra, właśnie trwa u nas sesja, także możecie posłuchać, jak nagrywamy.
Dobry nastrój towarzysz, tam to z kasu, nie?
Będzie dobra nuta, słuchajcie. Dobra, jesteśmy właśnie w środku sesji. Zobaczcie sobie, jak to wygląda, jak sobie nagrywamy. O, nagrywamy na takim klasyku. Tu jest Shure SM7B. Siema, właśnie jesteśmy w trakcie sesji z Arci, także siema Arci, co tam?
Siema, siema, witam was bardzo, bardzo serdecznie.
Powiedz nam, co my w ogóle dzisiaj nagrywamy, co takiego fajnego robimy?
Nagrywamy, robimy same, same dobre, pyszne rzeczy, <laughs> bo akurat teraz mieliśmy okazję, przyjemność nagrać mój fajny, funkowy numer, taki taneczny, przyjemny, słuchajcie, do ucha i to był numer do mojej nadchodzącej płyty, a teraz za chwilę, dosłownie za chwilę zaczynamy taki dancehallowy, taki reggaetonik nagramy, myślę, że to będzie dobry strzał. <laughs>
Także uwaga, śledźcie nasze media społecznościowe, bo tam na pewno będziemy wrzucali jakieś fajne zajawki, także yeah.
Yeah man, bless it up.